Witajcie widzowie, z tej strony Bigosek15. Jak widzicie, nie jestem już na kanale Ziemniaczka, nie jestem jako montażysta, tylko jestem jako ja, a że ja lubię piłkę nożną, no to widzowie, zaczynam serię z FIFA. No i moim ulubionym klubem, jak na niektórych odcinkach mogliście się zastanowić, jest Chelsea. A Chelsea radzi sobie nie najlepiej, jak możecie tu zobaczyć, to macie między innymi miejsce w Premier League, macie Carabao Cup i macie jak sobie radzą mniej więcej. No i widzowie, zaczynam nową serię, kariera menedżera tym kurna klubem skurwysynem. Graj prawdziwym menedżerem, widzowie. Graj Mauricio Pochettino oczywiście, ten od WF-ista argentyński. No i tak, informacje klubowe. Chelsea powstało oczywiście w 1905 roku, 10 marca bodajże. Kawiarni znajdującej się na Fulham Road Street, a Fulham to w ogóle też jest klub. Klub wywalczył tytuł mistrzowski sześciokrotnie, Ligę Mistrzów wygrał w 2021. No niestety niektóre kluby amatorskie z Londynu nie umieją wygrać Ligi Mistrzów, między innymi Arsenal. Chelsea miało w latach 2004-2008 miało niesamowitą serię meczów bez porażki na własnym stadionie, czyli na Stamford Bridge. Klub został pierwszym triumfatorem Champions League w 2004 roku, wygrał UEFA Europa League. To jest takie troszeczkę niedoprecyzowane, tak na odwal, no ale wiadomo. Dobrze. Ja będę symulował, więc mogę dać sobie klasę światową. Tutaj to nas nie obchodzi, będę symulował. GPD. Europejskie rozgrywki mogą być. Pierwsze okno transferowe wyłącz. Międzynarodowe oferty tak, bo Polskę mogę dostać. Styl negocjacji luźny i bogaty inwestor wyłącz. Dobra, dalej widzowie. I widzowie, jakbyście się zastanawiali, dlaczego ja nie montuję na ziemniaczka, bo mam złamaną rękę i tak, bo taki materiał się pojawi, że mam złamaną rękę, a to gram. Bo mogę grać na padzie, a gram na padzie, bo nagrywam to z konsoli, dlatego ten dźwięk może być troszeczkę rozjechany, bo mikrofon ze słuchawek będzie słabszy. No ale trudno, no to jest uroki z PS4 i ogólnie z PS-a i ogólnie z konsoli. No i tak, dlatego nagrywam tu, bo mogę tam, a nie wiem, czy to zmontuję, bo wątpię.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
No i Mauricio Pochettino zakontraktowany. Najgorszy możliwy wybór, jak można zobaczyć. No i dobra, witaj w klubie, zalecamy. No to ustal swoją koncepcję taktyczną, od razu zrobimy na tiki-taka, bo taka jest w prawdziwym świecie. Kurna, IRL grają taką. Bo grałem tiki-taką. Bo skupiałem się na posiadaniu, jak możecie tu zobaczyć, ze słabszymi drużynami screeny. Twoi czują się pewnie przy piłce, no tego to akurat bym nie powiedział, bo jak oni się wyleją, no to dupa. Będą wykorzystywać krótkie podania i wymieniać się pozycjami, to akurat prawda.
By zagrać do napastników. To akurat prawda. Dobra, mamy teraz zatrudnij trenera. No jakby miał sztab szkoleniowy swój zatrudniać z Chelsea, ten chyba dostał nerwicy. Dobra, no wiadomo, ekspert do napadu, bo on musi strzelać bramki, a Nicolas Jackson. No i widzowie, tutaj odcinki będą się pojawiać, nie wiem czy często, ale z FIFA dosyć często. Ale u Ziemniaczka będą się pojawiać tak jak się pojawiały, więc nie, spokojnie, nie będę zaniedbywał. To nas nie obchodzi na razie. Plan treningowy. To po ustaleniu jedenastki zrobimy. Zadania, zobaczmy, co zarząd dla nas tutaj przygotował. Sukces międzynarodowy, brak celów, bo Chelsea się nie zakwalifikowała. Jak sukces krajowy zakwalifikuj się do UEFA Champions League, oni są Wygraj Puchar FA Cup, Prince Carabao Cup. Jak się w łebie. Nie no. Myślę, że naszymi celami na ten sezon jest wygranie Carabao Cup, ewentualnie wygranie FA Cup, a nie zakwalifikowanie się do UEFA Champions League. Jak zajmiemy jakąś piątą, siódmą lokatę, to będę zadowolony. Zwłaszcza to, co się dzieje teraz w Chelsea, no to będzie dużo lepsze. Dobra, długoterminowy. W ciągu 3 sezonów zwiększ wartość klubu, to akurat to poprzez wygrywanie turnieju. Uzyskanie 7 czystych kont to jest łatwe do zrobienia, ale Chelsea tego nie umie. Sprowadź 3 piłkarzy urodzonych w Europa, nikogo nie będę sprowadzał. Rozwój młodzieży niski, ale my rozwój młodzieży sobie damy na wysoki poziom. Wieść. No tutaj, czyli tak, transfery musimy sobie zrobić. Mamy 144 miliony. W następnych karierach po tej Chelsea zamierzam zrobić jakiś klub fajny, który ma problemy finansowe, no między innymi Barcelona, ale może w naszym uniwersum mieć. I na przykład, żeby będziemy mieli okrojony, no ale to już później zrobimy. Dobra, wytyczne dla skautów, no to na pewno trzeba tak. Trzeba tu usuwać to. Na razie tyle, no bo ja nikogo nie będę na razie kupował. Sztab szkółki juniorów, to jest najważniejsze. Zwolnij skauta, tego najdroższego, bo jak wiemy, Chelsea ma dobrą szkółkę juniorów, no między... Okej, dobra, ten najlepszy poleci do Anglii. No jak wiemy, że Chelsea ma dużo Francuzów, ale z takich krajów jak Algieria. Albo z takich krajów jak... Tak, czekaj, co tu było? To było brytyjskie bodajże. To było francuskie i Nigeria była brytyjska, Ghana była chyba brytyjska. No to weźmiemy z Kamerunu sobie kilku. O Jezus Maria. Dobra, już będzie za 3 miesiące mu wyślę go tutaj. I jakiegoś fajnego Brazylii. To już mamy zrobione. A teraz zobaczmy sobie. No i bramkarze odpadają, bo ja nie będę ich tu trzymał. I teraz, że to jest realistyczne. Realistyczna kariera. No to wiemy, że tak. On zostaje, on zostaje, on zostaje. Tu ten, ten, ten zostaje. Silva nie będę przedłużał kontraktu. Dlaczego, widzowie? No bo powiedział wprost, powiedziały władze Chelsea, że po tym sezonie Silva opuści Chelsea jako wolny zawodnik, więc go nie będę tu nic ruszał. Dobra, zobaczymy w późniejszych odcinkach.
Oj, teraz przejdźmy do tej jedenastki, no bo coś utworzyć, no to tak. Pewną formację trzeba zmienić i to na wąską. No i teraz tak, Sterling gra jako LS, mimo że ja nie lubię tego debila. No dobra, Nkunku tutaj, mimo że nie jest kontuzjowany, jako SNK. Dobra, Palmer gra w podstawowej jedenastce. Conor Gallagher to jak se tu będzie, na ławce. Nicolas Jackson tutaj, dobra. Romuś Lawe, ja to on kontuzjowany jest, no ale dobra. Enzo Fernandez, Chilwell, Disasi, Gusto. Teraz nie pamiętam, kiedy Fofana został kontuzjowany. Nkunku mam do wyboru, będę nim grał, bo Nkunku był co prawda kontuzjowany, ale on był od pre-sezonu. Złapał jako od Hummelsa z BVB, jak graliśmy, więc go będę używał. Fofana nie pamiętam. Możecie napisać, kogo mogę używać, kogo nie, ale według mnie tych wszystkich tutaj mogę używać, bo oni zostali skontuzjowani nie w tamtym sezonie. Dobra, tutaj tak, Gusto, Colwill na ławce, Castellane, tych wszystkich, Boże, ile to jest młodziaków. Chukwuemeka, go będę chciał używać. Benoit Badiashile, Disasi Silva, kapitanem będzie Reece James, bo on jest kapitanem. Dobra, wytyczne. Dobra, rzuty karne, no wiadomo, najlepszy pod względem Palmer z lewej strony. Tak, Enzo Fernandez bierze sprawę, bo to widziałem. Weźmiemy Chiliego. No dobra. A i daleki rzut wolny weźmiemy sobie Enzo Fernandeza. Taktyka jeszcze. Rozstawienie. Czy oni grają jakoś szeroko? Bardzo niezbyt. 50 bym dał. Zagęszczenie szesnastki. No dużo mamy zagęszczenie szesnastki, tak samo przy rzutach rożnych. Znaczy tutaj to nie. Rzuty wolne jest tak, jakbym zostawił. Dobra. Jedenastka będzie wyglądała tak. Mudryk na ławie, Madueke na ławie. To mogę zawsze edytować, widzowie, w trakcie meczu. Znaczy jak jest jedenastka na mecz, to wtedy. Tylko ja bym chciał zobaczyć, jakie ja mam w ustawieniach kontuzje. 88, uszanowanie szefie w imieniu całego zespołu Chelsea. Bardzo cię... Dobra, Chelsea oczekuje, że Pochettino będzie gwarantem Chelsea podano listę meczów towarzyskich, ale to nie towarzyskich, tylko ligowych, ale to już wiemy. Chcę zrobić wrażenie w towarzyskim debiucie. No, zobaczymy, czy nam to się uda. Do pierwszego meczu wystawiłbym tą jedenastkę. To wystawmy pierwszą tą, później będziemy rotować w drugim.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
4 strzały, 3 okazje bramkowe, posiadanie równe. Jak na Lazio, Chelsea powinna to wygrywać z 3-0. A tu Sterling tylko coś dołoży, jeszcze Gallagher zmienił Caicedo i ja tragicznie. Dobra, Napoli. Nkunku naprawdę... A, miałem plan treningowy zrobić. Dobrze, że to pamiętam. Czyli dla wyjściowej jedenastki zrobimy to. Tak samo dla ławki zrobimy tak samo. Znaczy tak, zróbmy to zróbmy tak dla wszystkich. A, ustaw dla rezerwowego i drugiego składu, dobra. Dla drugiego składu to ja zrobiłbym... O Jezus. I teraz tak, na przykład Castellane będzie grał rzadko, dlatego można zrobić... Na mecz z Napoli trzeba inną jedenastkę wystawić, bo to szkoda prądu na takie coś. Ja tego... Czuk to jest mój chyba jeden z moich ulubionych graczy w Chelsea. Dobra, na razie taka jedenastka wyjdzie.
I uwaga, no ja dole
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
naprawdę. O, Mudryk z bramką. Kurde, ja to mam łeb do biznesu. Dobra, oceny. Petrowicz 6-2, tak na bramkarza i w remisie 2-2 jest zarąbiście. Gusto żółta i 7-0, czyli chłop dobrze się spisał. 6-0 Fofana, 5-9 Chalobah, to kurna dobrze. 6-3 Cucurella, ale on wszedł. Sterling 6-1 wszedł. Ugo Chukwu tragiczny chłop. Gallagher 7-2, a czyli asysta. 7-3 Madueke, czyli dobry występ, Palmer 7-3, 6-3 i Mudryk 7-4. Colwill, Matko Bosko, Caicedo jeszcze gorzej i Jack. Nie no, jakbym grał w prawdziwym życiu. Na pewno musi wyjść Mudryk. Planu na to. Dobra, wygrywamy ten mecz, taki jest plan. A jak się to skończy? Ja pitole, kto strzelił? Conor Gallagher. Jeszcze Jackson przyszedł do tego. Przegramy z Liverpoolem w pierwszym meczu, to się załamie. Nie? O, ten chłop będzie fajny. Dobra, widzowie, wybrałem tylko tamtego jednego, co widzieliście. Resztę odrzuciłem, bo to była taka sraka, że już się nie da. Ostatnio jestem w całkiem niezłej formie. A wiem, czego zapomniałem, widzowie, zrobić. Pierwsza to tak, strategia zespołu i... Ty, no ale według mnie nie mieliśmy jakoś dobrego pre-sezonu, no ale wybiorę to. Mam wiarę, ufam, że drużyna przyjdzie na murawę i zrobi to, co do niej należy. Czujemy presję, takie coś bym dał. Awans do UEFA Champions League jest niezbędny dla klubu o takim potencjale, no to prawda. Dobra, przejdź do meczu. Teraz tak. W pre-sezonie, jeśli chodzi o pre-season, zaimponował mi Mudryk, Sterling za to nie, więc Mudryk wyjdzie w pierwszym składzie. To ciężko by było, żeby coś takiego zrobić teraz. I teraz ja bym zrobił coś takiego, że Sanchez nie wyjdzie, bo kontuzje to się zdarzają rzadko. Colwill zamieni się miejscami z Fofaną. Fofana nie wyjdzie w pierwszym składzie, wyjdzie Disasi. Carney Chukwuemeka za to nie zagra w tym meczu, zagra tam na pewno Lavia. I teraz tak, widok taktyczny sobie zrobimy, widzowie. Czemu on tak się drybluje? Nasi tu umieją coś odebrać piłkę, widzowie, bo mi się wydaje, że niezbyt. Caicedo to nie wiem gdzie jest, a Enzo Fernandez to nie wiem co zrobił tutaj przy takim czymś. Chilwell, Enzo Fernandez podanie główkuje do Petrowicza. W ogóle ja powinienem tu Sanchezem grać, nie Petrowiciem, to już mniejsze. Ej, dobrze, ominął obrońcę. No oczywiście, jak to Nicolas Jackson w Realu też nie umie trafić. On powinien tu trafić. W ogóle to Palmer był, to już mniejsza. Jak chcecie w ogóle, widzowie, to mogę wam, jak będą statystyki meczu, to mogę wam to zrobić w formie flash score'a. W sensie, że ja będę tworzył to w formie flash score'a, bo da się tak zrobić. No nie da się, ale to po prostu ja to zrobię po swojemu w grafice. A teraz Nkunku dostaje podanie, ale Alice. No przecież on mógł podać już 3 razy. Reece James strzał na bramkę. Co on robi po lewej stronie boiska? Michailo Mudryk. Jak my gramy? Ja pamiętam, jak oglądałem ten mecz Liverpoolu. O, teraz Nicolas Jackson. Oglądałem ten mecz Liverpoolu wtedy, no to Liverpool przez te pierwsze 20 minut dominował. Solidnie. Później to my coś zrobiliśmy i nagle zaczęliśmy grać. A teraz boiska dośrodkowanie. Thiago Alcantara broni Petro. Jak to w ogóle on to wybronił, nie? To są takie sytuacje. To będą mecze po 0-0 z takimi. Albo my będziemy tracić w 90 minucie. Środkowanie McAllistera. Van Dijk broni, Caicedo to impostor.
Darwin Núñez, Boże święty, gdyby nie Petrowicz, to już by było to z 2-0. Nkunku, Mudryk, no co za debil. 6 strzałów, 51 posiadania piłki po stronie Liverpoolu. Jak Chelsea gra z gigantami, to nie rozgrywa tej piłki. Enzo Fernandez, jaki występ, 7-8. Ale to tak jak w prawdziwym, no w IRL. Enzo Fernandez zagrał wtedy występ Boga. Jak na rok 2023 najlepszy występ gracza Chelsea. 7 podań, 71% dokładności, 5 driblingów, straty piłki 1. No to akurat często się zdarza. Nie no, Nkunku nawet spoko mecz. Mudryk dobry, ale tak, Disasi to gra gówno, Cole Palmer gra gówno. No ale dajmy jeszcze szansę w drugiej połowie, teraz nie będę nikogo zmieniał. Jak działa, to niech działa, po co zmieniać? No i tu jest właśnie różnica pomiędzy Caicedo a na przykład Enzo Fernandezem. On jest taki niepewny w tych decyzjach. Enzo Fernandez już 3 razy przedryblował. Nkunku, Nkunku do Caicedo. Caicedo do Nkunku. Nkunku, Matko Bosko, no ile razy jeszcze będziemy podawać? Nkunku. Nkunku, o mój bo... Jezus, 1-0. No i to jest właśnie Nkunku. Chłop umie podryblować, ma tę pewność nogi. Nikt w Chelsea tak dobrze nie gra jak on oprócz Cole'a Palmera. Ale Nkunku wykrywał sobie samemu.
Jaka to była piękna akcja.
Ja pitole, no Cole Palmer.
Wspaniale udało się
Bo tak na początku graliśmy Mudryk Sterling. Na prawej. I żeby teraz przytrzymać ten wynik, żeby nic nie spieprzyć. Silva, najgorszy występ. Palmer schodzi, tak czy siak. Disasi, Reece James 6-2 ocena, no to taki stabilny występ. No jakbym był Pochettino, to bym ściągnął Mudryka, mimo że ma dobry występ. Albo jakiegoś z kluczowych. Caicedo w ogóle, a ma na system, krytykowałem. Dobra, jakiś obrońca by się przydał, bo i jeden i drugi z środka gra tragicznie. Tylko teraz, dobra, ja bym zagrał tak, jeszcze w tym sezonie nie graliśmy tak, bo nie mamy jak, no bez kontuzjowana.
zdobyć bramkę. Piękny gol.
Endo schodzi, wchodzi Szobosz. Mohamed Salah, Mohamed Salah do środka. McAllistera widziałbym w Chelsea tak w ogóle. McAllister, Disasi, nie wiem, czy tam nie było rzutu karnego dla Liverpoolu. A my musimy wprowadzić kogoś na boisko. Reece jest już zmęczony, ja go nie chcę kontuzjować, to wejdzie sobie Gusto. I zejdzie może Mudryk, bo jest przemęczony. I wejdzie tak i go zeswitchujemy miejscami najwyżej. Na razie tyle, mam jeszcze jedną zmianę chyba do zrobienia, ale nie, jak wykonałem 4, to nie. Sterling, o teraz ładne wypuszczenie, to jest... I wygrywamy w pierwszym meczu najprawdopodobniej, jeśli Caicedo niczego nie odpieprzy i nie strzeli do własnej bramki. Reece James, Sterling, Sterling teraz sam na sam z Alissonem, Sterling 2-0. No w rzeczywistości było 1-1, ale jak sobie radzi Sterling? Jakby nie mógł tak cały czas grać, no i pięknie Sterling teraz, prosto w okienko.
Precyzja, pewność siebie, działanie pod cechy widać.
No ale to było widać, no Liverpool się otworzył, my zyskaliśmy dużo pola, Liverpool poszedł full do przodu, daliśmy dużo pola.
Reakcja z nawiązką może sobie pogratulować.
Reece James schodzi, schodzi Mudryk za Madueke.
Ale oni to już sobie zbytnio nie pograją. Chelsea 2, Liverpool 0. Statystyki, no nie daliśmy tutaj, mimo że Liverpool w niektórych momentach przeważał, no jakby było to widać na przykład od 60 minuty, jak mi się przynajmniej wydaje. Jakby nie ta kontra teraz, a Liverpool by zagrał jakąś duższą piłkę, no to by mogło tutaj być. Na szczęście Petrowicz nas obronił. Jakie XG miał Liverpool? 0,6? To nic się nie zmieniło, za nas zwiększyło. Dobry mecz Caicedo, mówiłem, że jest niby nie ten, niby jest taki niepewny, ale no. Lepszy mecz, rzecz dziwny niż Enzo Fernandez. Caicedo, bo Caicedo ma asystę, gdyby nie asysta, ale 100% podań, rzadko to się widzi. Mimo że Nkunku też 100%, ale jak Nkunku wchodzi, to ma zawsze 100%. Petrowicz 7, no chłopacy dali z siebie wszystko. Ja widzowie w nowych odcinkach też będę te konferencje prasowe na przykład urozmaicał i jak tutaj sobie coś klikam, to będę przeprowadzał wywiady sam z sobą. To się jako menedżer rozpowiadał na te pytania, bo to nie ma sensu, żebym ja to coś klikał w tych konferencjach prasowych, bo tutaj to jedynie co się dowiemy, to że Palmer będzie pauzował, no nie pamiętam ile, na 5 dni chyba. Tak jest, stłuczenie łokcia. No i widzowie, możecie pisać nowe propozycje. Dzisiaj było to tylko zapoznanie, a możecie pisać następne propozycje, które przeczytam na pewno pod filmem, bo czytam każde komentarze. No i widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Piszcie propozycje, w następnym odcinku dużo się zmieni, bo pierwszy to był taki przygotowywawczy, a w drugim odcinku postaram się widzowie urozmaicać konferencje prasowe, jakieś nowe GUI zrobię, czy nowy HUD, w sensie, że to będzie ładnie wyglądało, urozmaicę to jakoś, bo na razie to ze złamaną ręką to ledwo co, znaczy już praktycznie się zagoiło, no tam jeszcze tydzień, no i ze złamaną ręką ciężko będzie zmontować, a w następnym odcinku już wszystko tutaj będzie lepsze, na przykład budżet transferowy będzie zastąpiony i będę miał trochę inny budżet, bo 143 miliony to jest za duży budżet, zwłaszcza że Chelsea ma finansowe fair play złamane, podobno. Dlatego to by było na dzisiaj tyle, widzowie. No i widzowie, widzimy się najprawdopodobniej, no nie wiem kiedy w sumie widzicie ten film, ale widzimy się w nowym odcinku. Zapraszam was na kanał Ziemniaczka i tam na pewno pojawią się filmy. Nie wiem, czy teraz się to pojawiło wcześniej, czy kiedy ten materiał się pojawia, bo nie wiem, czy go zmontuję z tą ręką, czy będę mógł. Ale jeśli będę mógł, to ten film pojawia się, znaczy filmy się dopiero pojawią, a jeśli nie, to zapraszam na film Ziemniaczka, najprawdopodobniej Minecrafta albo Car Mechanika. No i widzowie, to tyle. Siema.